Cześć, mam na imię Kinga.
Cześć, mam na imię Patrycja.
Pracujemy w Fit Fabric w Galerii Tomaszów. Ja pracuję tutaj już cztery lata.
A ja pracuję od samego początku, odkąd powstała galeria.
Znajdziecie mnie na sali fitness, gdzie prowadzę zajęcia grupowe. Są to głównie zajęcia spalające, wzmacniające i wasze ukochane trampolinki.
Mnie znajdziecie również na sali fitness, ale także na siłowni, gdzie prowadzę trening siłowy typowo dla kobiet. Prowadzę też na sali zajęcia wzmacniające, trampoliny brazylijskie, pośladki, tak naprawdę do wyboru, do koloru.
Co najbardziej lubię w swojej pracy? Myślę, że na ten moment ciężko użyć tutaj słowa praca, bardziej użyłabym słowa pasja, powołanie. Najbardziej lubię tą interakcję z ludźmi, integrację, to, że cały czas przychodzi ktoś nowy, to, że z tymi osobami, które już przychodzą, tak naprawdę jesteśmy bardziej znajomymi, przyjaciółkami niż w relacji klient-instruktor.
Ja w swojej pracy uwielbiam to, że poznałam tutaj mnóstwo ludzi, z którymi się spotykam nie tylko tutaj na sali fitness, ale również poza nią. Mamy wspaniały kontakt. Uwielbiam też to, że mimo że dzień może nie był najlepszy, wchodzimy na salę fitness z uśmiechem, widzimy te wszystkie osoby, które na nas czekają i od razu wszystkie problemy dnia codziennego schodzą na dalszy plan.
Po prostu przychodzimy się naładować pozytywną energią, przychodzimy rozładować tą złą energię i to jest takie fajne naczynie połączone. My dostajemy energię od klientów i tą energię też staramy się przekazać im. Słuchajcie, idzie wiosna, to jest najlepszy moment, żeby zrzucić kurtki, zrzucić kilogramy, więc...
Zapraszamy do Fit Fabric, do Galerii Tomaszów.